Siemanko, witam was w kolejnym odcinku, już piątym z Nosferatu. I coś się dzieje. O kurde. No dobrze, tak jak mówiłem, po odcinku sobie rozwaliłem tych trzech tutaj, co oni tu byli. Dlatego teraz mam 2 punkty życia tylko, co niestety mnie nie cieszy zbyt bardzo. Zbyt bardzo. Nie wiem, czy tam wchodzić, czy jest tam sens wchodzić. Jeśli tam ma być dużo potworów. Tak jak myślałem. Nie miało to sensu żadnego. No jeszcze nie mogę go zabić. Kurczę, no tak zginąć. Boże, coraz gorzej w to gram. No nic. Wczytamy to wszystko. Chyba zapisałem przed chwilą akurat. Za szybko po prostu biegłem z tych schodów i spadłem. No ale żeby zginąć na schodach... Okej. Szkoda tylko, że w tej grze właśnie się tak wczytuje to długo wszystko, jak zginie się. No ale nic. Okej. Więc nie wiem, czy jest tam sens iść, czy od razu, nie wiem, iść na dół, czy wrócić się, poszukać jakichś skrzynek, żeby apteczkę mieć, bo tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Okej, miejmy nadzieję, że jest apteczka. Średnia apteczka, no okej. Okej. No, zawsze już jakoś lepiej. Tutaj mamy ten kołek cały. Okej, idziemy dalej. Tak mi się przypomniało, że przecież dalej wisi ta ciotka tam na tej linie całej. Nie wiem, czy wrócić się i ją uwolnić jakoś, chociaż nie pamiętam drogi. Czy iść dalej. Nie mam pojęcia. Okej, zejdźmy sobie na dół, już tam i nie idźmy. Okej. Dlaczego to zielone światło tak gaśnie? No, to było fajne. Aby tak dalej. Okej, zapiszmy sobie. Okej. Znowu idziemy za zielonym. Tylko jeszcze tego tutaj trzeba wytępić. Tutaj nic nie ma. Okej. Jest apteczka, okej. Kibelki. Jak fajnie. Krew. Okej. O Boże. Apteczek trzeba poszukać, szczerze mówiąc. Ponieważ nie mam życia za bardzo.
Kurczę! No Boże, jak zwykle, no. Nie wolno wchodzić do pokoi. I teraz musi się wczytać. Jak się wczyta, to będzie dobrze. Okej, no i co, jakby to teraz zrobić? Tam jest ten zielony kolor, niby jakieś światełko zielone, za którym postanowiłem podążać. Więc może tak zrobimy, co się stało, czemu jestem tutaj. A, okej, dobra, bo tutaj zapisałem ostatnio. Okej, tak, tutaj nikogo nie będzie. Amunicja, ostatnio była ta apteczka. Chyba. No nic. No chodź tu, chodź tu. Mam ci pomóc? Nie wejdę tam, bo tam jest jeszcze ten drugi gościu. Okej, zginął. Teraz sobie weźmy jakąś broń. Piesek? Piesek to skąd? Następny. Okej, pobijajmy to. Amunicja, amunicja. A ja chcę apteczki, bo mam mało życia. Okej, tutaj jeszcze nic wiedzieliśmy w ogóle. Ale tu nic nie ma, a nie jest, okej. Znowu amunicja. Mi jest potrzebna apteczka, czy nikt tego nie rozumie. O Boże, znowu nie wiadomo skąd. Nie powinno być takich sytuacji. Okej, znowu mamy kilka pokoi. No i skąd on żeś się wziął? Zapiszmy sobie jeszcze raz. Ej, apteczka, proszę, proszę, nie ma jak zwykle jakiś. O, tu są duże apteczki, okej, już jest lepiej. Chociaż i tak jeszcze nie tak, jakbym chciał. Okej, tu nic nie ma, to nawet nie wchodzę.
O, cześć, James! Dobrze cię widzieć, drogi chłopcze.
O!
Lepiej chodźmy stąd.
Okej, mamy kolejnego kolegę. Tylko jak stąd wyjść teraz? Chodź. No, jak stąd wyjść? Odprowadziłbym go najchętniej.
Okej, nie wiem, gdzie on jest, pewnie gdzieś się zgubił po drodze. A nie jest, okej. Jeszcze tutaj sobie w te wszystkie drzwiczki wejdziemy. Pomógłbyś. Żebym jego zastrzelił. To było dopiero. Okej. Nie będziemy tu wchodzić. Tutaj tak samo, nie? Wracamy się teraz jakimś sposobem. Trzeba go odprowadzić. Na zamek. Jezu. Już mi powoli kończy się amunicja. Ja już się przyzwyczaiłem, że ta broń jest najlepsza według mnie. Okej, tutaj się...
Co za maszkary! Ratunku!
Nie wiem, gdzie tutaj się wyjdzie.
Co za maszkary! Ratunku!
Okej, on stoi sobie, ale chyba nas nie widzi. To nic. Garnizon 2. Nie mamy klucza. Nie uciekamy znowu do tyłu. Tamten został. Dobra. Ja tu sobie zobaczę, czy da się tutaj przejść gdziekolwiek. Co to było? Nie idę nawet tam.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
No tak, na pewno. Chodź. Może pójdziemy taką drogą, jak tu przyszliśmy, chociaż nie pamiętam, jak tu przyszliśmy. Ale spróbujmy. Co tam? Okej. Z tego co wiem, to przyszliśmy stąd, więc chodź. Wujek, to jest, który to jest? Nie mam pojęcia, który to jest. Nie wiem, któryś z tych tu jest. Dobra, tędy przyszliśmy. Chyba. Nie wiem dokładnie. Biegniesz czy nie? Chodź. Okej. Okej, chodź, chodź. 73 punkty życia tylko, także nie za dużo. Chodź, chodź. Dobra. No po co? Dobra, dobra, idziemy. Sala odpraw. Okej, jesteśmy na sali odpraw. Okej, tam już widzę tam nieprzyjemnego kolegę, który biegnie do nas. Co to w ogóle jest? Jakieś psy.
Chodź. Mam nadzieję, że się stąd jakoś wydostaniemy. O, tu jest czerwone, czyli co? Tu co jest?
Co za maszkary! Ratunku!
Tam nie idziemy. Nie, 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 nie. No i my przyszliśmy stamtąd i tam się chyba nie da już wejść. Chociaż może. Okej, weszłem, a on? On tu nie wejdzie. Kurczę. Nie ma szans.
Jeżeli naprawdę... Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
Nie ma szans. No i nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić.
Co za maszkary! Ratunku!
Okej, rozwaliliśmy portal, najważniejsze. Chodź, może tutaj wejdziemy. Szukam wyjścia teraz z tego zamku całego. Znaczy, żeby dojść tam. Ale dlaczego on został? Chodź.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
No dobrze. Chodź, chodź, chodź. Powinna być tu jakaś mapa.
Co za maszkary! Ratunku!
No i nie mamy już amunicji. A ten jak zwykle został.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
Chodź. Biblioteka wojskowa. Nie, no tutaj to nie. Ale wezmę sobie apteczkę. O, książka. Encyklopedia nieumarłych znowu. To już było. Okay. Kolejna książka.
Co za maszkary!
Encyklopedia znowu.
Ratunku!
Nie interesuje mnie to w ogóle. Masz kartę. Słowo i koniec. O Boże, co się stało? Teraz to w ogóle nie widzę nic. Także mam czarny ekran. Ale okej. Powiedzmy, że mam nadzieję, że się nadal nagrywa. No i nie wiem, co teraz. Nie wiem, jak go wyprowadzić po prostu stąd. Dobra, jesteśmy. Znowu tu. Sobie już wezmę rewolwer. Chodź. Idziesz, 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 okej. On do niego się rzucał. Mhm.
I co z tamtym? Umiesz jeszcze przyjść? Co to za dźwięki w ogóle? Biblioteka znowu. Nie no, biblioteką chyba nie wyjdziemy. No nic, będę z nim chodził teraz. Okej. Będę z nim chodził, bo chyba... Okej, dobra. Weźmy tą książkę, może to trzeba zbierać, nie wiem. Okej. Sala odpraw znowu. I co? No i gdzie ja mam iść teraz? Mam nadzieję, że przeskoczysz. Albo chociaż coś. Okej, ten piesek to jakoś tak nie wypada, nie będzie chodził. Ale tam też coś jest. Dobra, no nic musimy. Okej, no już troszkę się bugują te potworki. Chodź. Bez sensu. Jak stąd wyjść? Poczekajcie chwilkę. Tak, tak jak myślałem, już troszkę długo jesteśmy. Więc nie mam pojęcia, co teraz zrobić. W tą stronę jest portal, którym już byliśmy, a w tą stronę jest to... No nie mam za bardzo co zrobić. Nie mam za bardzo co zrobić teraz. Bo ja tu wejdę niby, ale on tu nie wejdzie. Może go tu zostawimy. Chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Nie mam pojęcia, naprawdę. Ta gra za każdym razem